Miejmy nadzieję, że zła pasa z zeszłego roku moja akurat minęła, bo Robert ma tam cały czas dobrą. No wiele nie oczekujemy, nie? Chociaż dwie, dwa P z dwójką z przodu, no.
Znaczy nie oczekujemy wiele. Trzeba sobie powiedzieć tak. O godzinie dziesiątej skończyły się zawody Witchfuda tutaj. Mamy godzinę w pół do pierwszej. I z tego co wiemy, pastrona od drugiego miejsca do zatoka, tak, złapała tylko jedną rybę, konkretnie na stanowisku numer cztery, tak.
Mhm.
Był karp tam dwadzieścia chyba, dwadzieścia z kawałkiem, tak.
dwadzieścia plus. dwadzieścia jeden chyba, dwieście.
No, także jedna ryba na wszystkie stanowiska. Oczywiście tamta strona znowu połowiła, padła tam sporo dwudziestek padło, tak.
Mhm, a
A dwadzieścia pięć tam był największy, no ale tak dwudziestek było, kilka było dwudziestek, także tam połowili sporo i wygrało stanowisko.
dwadzieścia pięć największe, ale dwadzieścia dwa, trzy było sporo takich, nie? No. czterdzieści dwa, mieli sześćdziesiąt trzy ryby największe, sześćdziesiąt sześć z hakiem.
No, chyba że coś tam się zmieniło jeszcze może od wczoraj.
Na dziś rano z nim rozmawiam, nie?
A, no, no to
No i między pierwszym a drugim miejscem było i był jedna tego różnicą sześćdziesiąt gram, nie?
czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, czterdzieści siedem połowiło dobrze.
czterdzieści jeden nie, jedną rybę tylko czterdzieści dwa, trzy i siedem.
Jedno. A, trzy, no. I co, jeszcze coś tam
A dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem.
No dwadzieścia cztery dosyć dostali, tak ryba szybko, nie?
No dobra.
Zobaczymy, co będzie.
Zobaczymy, co będzie. Zdamy relację po pierwszej rybce, albo jak wam się zachce coś powiedzieć. Na razie musimy się rozbić, bo teren pusty, także zaczynamy.
Nie, bo wiem, że w zeszłym tygodniu
Zobaczmy to. No, jakieś małe trzy godzinki i w końcu się rozwinęliśmy. Kije wywiezione, jeszcze Radek tylko brolkę kończy. O, kupiliśmy sobie na wspólne zasiadki taki baldachim, żeby nam nie wiało. A akurat dzisiaj kurczę wieje. Także mamy tutaj taki baldachimek, namiocik. No niestety wylosowałem lewą stronę. Ostatnio połapałem na prawej, także tym razem mam lewą. Radzio kończy rozbijać sobie brolkę. Nie chciał dużego namiotu przywozić. No i co? Kije wywiezione. Lewy kij jest na dziewięć metrów. Środkowy kij jest na dziesięć metrów. I gdzieś koło dwunastu metrów jest, jest prawy kij. Jest Citrus, Squid cztery G i jeden jest na Roniriga na, na bananka, na popka. Radzio wylosował prawą stronę, także ma z prawej strony. I niestety będziemy czekać. Niestety albo stety, no zobaczymy. Na razie pogoda nas nie rozpieszcza. Jest jakieś czternaście stopni, tylko że ten wiatr jest dosyć silny i tak wieje tu z lewej strony. Ale widać, że stanowiska się zapełniają. Całe łowisko ma być zajęte. Chcieliśmy nawet miejsce zmienić ze względu na to, że ta strona w ogóle na zawodach tego Witchwooda w ogóle nie połapała, także chcieliśmy iść na tamtą stronę, ale Karol powiedział, że nie ma takiej opcji, wszystko ma zajęte, także no, rozwinęliśmy się na tym miejscu, co zarezerwowaliśmy sobie w październiku. No dobra, następna jakaś tam relacja będzie, powiedzmy sobie, jak będzie jakaś może rybka, no chyba że coś się wydarzy, no to coś sobie nakręcimy.
Dobra, to muszę do następnego etapu przystąpić.
Jest fajnie i żeby do końca e, naszej zasiadki takie dni były jak teraz. By było super.
Eee, co tu powiedzieć ciekawego? No mam nadzieję też, że przełamie się mój moment zeszłego roku, mój pech, że w końcu zacznę ciągnąć jakieś ryby. Chociaż w listopadzie miałem mały przełom. No ale liczy się towarzystwo i czas mile spędzony na rybach. I to jest podstawa, a ryby to jest wisienka na torcie.
Słuchajcie, wasze zdrowie pod te ryby, których pewnie przez te trzy doby nie złapiemy. Ale może się uda, nie? Jeszcze raz, wasze zdrowie.
Buziaczki.
No jesteśmy po, po pierwszej dobie w tym momencie. Godzina jedenasta. Tak jak przewidywaliśmy, nic się nie wydarzyło. Jakieś tutaj uratka, tylko były piki na jednym kiju, a tak to nic. No cisza. A nasza strona znowu to dwójki, cała zatoka. Nic się nie działo. Ale nadal próbujemy, nie? Radziu teraz przewozi swoje kije. Ja niestety zostawiam na dwadzieścia cztery godziny, czyli dopiero przewiozę na wieczór swoje. Skoro nic się nie działo, niech tak będzie jak jest. Jeżeli chodzi o, o taktykę, to po prostu zmienimy tylko tyle, że będziemy przewozić bliżej brzegu, tak? Bo był tutaj u nas jakąś godzinkę temu zwycięzca zawodów Beachwooda i powiedział, że łapał raczej blisko brzegu i łapał na takie podniesione zestawy typu Ronnie Rig, jakieś takie kombi rigi, na podniesione kulki. Także jedynie co zrobię, to z wody tam powiedzmy na dziewięć, dziesięć, co miałem wywiezione, przywiozę wszystko na pięć, sześć metrów bliżej brzegu. No i zobaczymy, czy coś to da.
Yy, pogoda się się poprawiła, bo jest mniejszy wiatr i do tego jeszcze jest cieplej, tam chyba z dwa czy trzy stopnie cieplej, także może coś spowoduje, że ta ryba się uaktywni akurat na tych brzegach, nie? Potem zrobimy sobie taki rekonesans, obejdziemy sobie stanowiska, zobaczymy, czy tamta strona nadal łowi, czy nie. Ale póki co Radzio zrobił przewózkę, dał bliżej brzegu, ja zostawiam do wieczora tak jak jest i spotkamy się, jak coś się zadzieje.
I kolejna nocka minęła bez pika. Także jesteśmy już po dwóch nocach i niestety nadal nie mamy brania. No, na całym łowisku nie ma brań, także pogoda piękna. Ale co z tego? Z tego wszystkiego brakuje tylko tej właśnie wisienki, czyli tej ryby. Póki co godzina dziewiąta piętnaście. Trzeba wstać. Ewentualnie może coś przewieźć. Nie wiem, co mam w ogóle robić. Szczerze mówiąc, już jestem głupi.
No ale jeszcze jedna doba została, powiedzmy, że jeszcze, jeszcze w tą nockę coś tam może się zadzieje. Póki co mamy kolejny dzień z ładną pogodą i będziemy się tym delektować. Na razie.
Dobra, druga doba za nami. Bez efektów. Jedno branie leszczowe. Jakieś tam dwa pojedyncze piknięcia. No ogólnie nasza nie strona nie łowi. Ogólnie nikt nie łowi, bo na wszystkie stanowiska padły tylko dwie ryby. Na dwadzieścia osiem i czterdzieści jeden wczoraj. I niby czterdzieści siedem tam złapał wczoraj sześć. Ale z tej strony nie ma, nie było ani jednego brania konkretnego. Ryby nawet nie ma widać na sondzie, więc pewnie wrócimy o kiju.
Ale chociaż przeczytamy dwie książki. Nie, Batka? No, przeczytamy sobie dwie książki. No dobra, czekamy.
I udało się złapać tego wymarzonego karpika. Co prawda jest maluszek, ale, ale cieszy. Ale ładnie zapięty w rok. O. O. I złapane, złapany jest, proszę, proszę Państwa, na, na co?
Nazwij go.
Na ziga. O. Mały, bo mały, ale chociaż uratował, uratował, o kurczę, uratował ten wyjazd. Proszę. Jaki śliczniutki. Jaki śliczniutki karpik jest. Taki, taki typowo wigilijny to jest, nie?
No. No ale ciu taki troszkę większy jak wigilijny, no.
Fajny. Ale ładny będzie, nie?
Ale udało się. Mamy go.
Co? Chociaż się udało złapać takiego malutkiego karpika. Niecałe cztery kilo. Ale cieszy. Ale cieszy, bo na tym brzegu to jest jedyna złapana ryba. I przede wszystkim dobrze, że się zrobiło tego ziga, bo można było to zrobić tak samo i wczoraj, i przedwczoraj. Się kurczę, ryby się spławiały. Ryby się spławiały. To trzeba było próbować właśnie na ziga, nie?
No, zrywaliśmy, gdybyśmy na dwa zigi walili dwoje, to byśmy może mieli jeszcze jakieś dwie, no.
No. No mówię, że tak robię. No.
Proszę ci. Karpiszonek. Karpiszonek wigilijny.
Robert. O, z niego pocałuję?
Mm. Tutaj. Chodź, tu jeszcze pocieszymy się trochę. Chodź się pocieszymy trochę, chodź. Nie, chodź no. Chodź, a. No rośnij. Rośnij.
Na dwa plus.
Kurczę, jaka radość, jak człowiek złapie takiego gówniarza marnego, a się cieszy.
No.
Jak nie wiem co.
Ja ci powiem, teraz
Dobra.
faktycznie jak miałeś takie piknięcie.
No, niedawno zaczynaliśmy z tego miejsca i z tego miejsca kończymy. Trzy doby zleciały, kurczę, momencik. Oczywiście nie połapaliśmy. Jeden karpik na ziga mały. To praktycznie wszystkie brania. Jakieś tam piki pojedyncze, ale żadnego konkretu. No ale zresztą cała ta strona. Dwójka, trójka, czwórka, my. Nie wiem jak teraz dzisiaj zatoka, ale do wczoraj też nic nie miała. Także można powiedzieć, że lipa. Dzisiaj dopiero pogoda się zmienia. Wiatr się odwrócił, także może dzisiaj coś się będzie działo. Tu kolega z czwórki zostaje, także jutro będziemy wiedzieli, czy faktycznie opłacało się na tą dobę jeszcze jedną zostać, nie?
No, tak, ale miło jak mówię, uczy pokory. Następny raz może będzie i lepiej. Ponownie się pojawimy kiedy? Za pięć tygodni, jakoś tak? Czy za cztery tygodnie to wychodzi?
W czerwcu mamy znowu piątkę, no ale już woda może być cieplejsza, teraz tak pokazuje jedenaście dwanaście stopni na powierzchni. No to też ta woda jest trochę chłodna. Także za, za te pięć tygodni w czerwcu już woda się trochę nagrzeje, to, to może w końcu coś trafimy, że połapiemy, że tą rybę będziemy mieli, bo tak to no, pływamy tą sondą i nic tu nie widać, nic kompletnie, niby spławy jakieś tam na środku, coś tam było, ale po brzegach nie ma w ogóle ryby, a tu jest głębia, także
Zero ryby. No, jakbyś łowili na ziga, nie? Może szybciej, to wtedy by coś tam było więcej, no.
no, żeby te trzy dni popróbować na tego ziga, to może by się tam złapało jeszcze trzy ryby.
Coś, ale... No ale dobrze, że chociaż się spływało na te parę godzin, <laughs> można powiedzieć wczoraj i takiego maluszka się złapało, zawsze to jest taka wisienka na, na tym torcie, no. No dobra. Także do zobaczyska, do zobaczyska za pięć tygodni.
Do następnego.
Na razie.